Serii Skrzydła. Występują.
I hate the foggy days.
Nie cierpię mglistych dni.
No cab fares coming in.
Nikt nie przylatuje, nikt nie odlatuje.
No cab fares going out.
Żadnego ruchu.
No nothing.
Hey, guys. Joe, listen, as long as we're grounded, I'm going to go ahead and sand down that spot where the door.
Skoro nie ma pracy, to przetrę papierem ściernym framugę w miejscu, gdzie drzwi się zacinają.
Yeah, have at it.
Dobra.
Roy, watch out for the giant frog.
Roy, uważaj na wielką żabę.
Watch out for the giant frog.
Widzę ją.
See it, I see it. Okay, now grab the nitrogen tank.
Łap ten zbiornik azotu.
Have you got a death wish, man?
Czy ty szukasz śmierci?
All right, I see it. Oh, he got you.
Dopadła cię.
How many more must die, giant frog?
Ilu jeszcze musi zginąć, wielka żabo?
Oh, I can't stand this anymore.
Dłużej tego nie wytrzymam. Odkąd znaleźliście tę głupią grę w samolocie, drażnicie całe lotnisko.
Ever since you guys found that annoying game on the plane, you've been bothering the whole terminal.
Gee, Faye, we were just playing.
Fej, my tylko gramy.
It's bad enough we're raising an entire generation of small-minded, big-thumbed children.
Wystarczy, że wychowujemy całe pokolenie dzieci o małych muszczkach i wielkich kciukach.
But you're adults.
Ale wy jesteście dorośli.
You have time on your hands.
Jeśli macie wolny czas, wypełnijcie go inteligentną konwersacją.
Try having an intelligent conversation for a change.
Oh, you know, Faye's right.
Fej ma rację. Może powinniśmy zająć się inteligentną konwersacją.
I mean, maybe we should try and have an intelligent conversation.
Hey, guys, have you seen Joe?
Widzieliście Joey'ego? Nie.
No.
Nie.
Thanks.
Dzięki. Czy to była inteligentna konwersacja?
Does that count as an intelligent conversation? Close as we're gonna come.
Bardziej być nie mogła. No to do dzieła.
Celtics. 2 points behind, 10 seconds to go.
Celci przegrywają jednym punktem.
They go to their franchise.
10 sekund do końca. Brian Hackett przy piłce.
Crowd's on their feet.
Widownia wstała z miejsc. Hackett mija Jordana. Jest poza linią 6 metrów. Rzuca. 3 sekundy do końca.
3.
3 sekundy do końca.
Hey, Brian.
Brian, nie wiesz, gdzie jest twój brat?
You know where your brother is?
You just call me Brian?
Powiedziałaś do mnie Brian?
Well, how come you didn't ask like I usually do?
Dlaczego nie nazwałaś mnie mistrzem, jak zawsze?
Because I just saw how you that house.
Bo widziałam, jak grasz w koszykówkę.
So where is he?
Więc gdzie on jest?
Well, I guess it's time you knew the truth.
Czas, byś poznała prawdę.
There is no Joe.
Joe nie istnieje.
I made him up.
Wymyśliłem go.
Darn.
Cholera, liczyłam, że to ty jesteś ten wymyślony.
The imaginary one. Tell him thanks for the
She's open.
Gramy.
No, she isn't.
Nie.
Oh, come on, just 1 point. Okay, well, I'll make it real easy for you.
Tylko jeden punkt. Ułatwię ci sprawę.
If it hits the rim,
Wystarczy, że piłka dotknie obręczy.
I'd like to point out that it did not touch the rim.
Zwracam uwagę, że nie dotknęła obręczy. Z czego się śmiejesz?
What's so funny?
I just had this image of you in high school.
Właśnie wyobraziłam sobie ciebie w szkole średniej.
Let me guess. You were the smart-ass screw-up in the back of
Pewnie byłeś typem bezmózgiego mądralio fermy.
Sorry to burst your bubble, Faye, but I got nothing but straight-A student, and I also made a little time in the B-ball.
Przykro mi cię rozczarować, ale miałem same piątki, a przy tym grałem w reprezentacji stanowej.
I was all state.
Mam nadzieję, że jesteście ubezpieczeni.
Speaking of all, I hope you have this place insured. See you later.
Cześć.
Wait a minute, wait a minute, wait a minute.
Zaraz, chwileczkę.
And who was Alex Lambert in high school?
A kim była Alex Lambert w szkole? Królową studniówki?
She cheerleader? Homecoming queen? Huh?
The closest I ever got to Queen was when she turned me in for smoking and I plucked the tiara down.
Najbliżej byłam królowej studniówki, jak zakapowała mnie za palenie, a ja spuściłam jej koronę w klozecie.
Really? And was there a scuffle?
Naprawdę? Była walka?
Clothes ripped?
Podarte ubranie?
It's not fair to start a story and not finish it.
Nieładnie zacząć opowiadanie i nie skończyć.
Maybe when
Może jak dorośniesz.
Where are you off to?
Dokąd idziesz? Na kolację.
I was just going to go grab some dinner.
Oh, really? Me too. I was going to buy two.
Ja też. Może wyskoczylibyśmy gdzieś razem.
We could join me?
Like a date?
Randka?
No, absolutely not.
Ależ skąd?
Not a date.
Randka pociągałaby za sobą prysznic, robienie włosów, makijaż.
Entail, you know, showering, teasing hair, prettying up. Then you probably want to get ready too.
Ty też pewnie chciałabyś się przygotować.
Well, what did you have in mind?
Co masz na myśli?
Ah, I sense interest.
Wyczuwam zainteresowanie.
I don't know, you like lobster?
Lubisz homary?
Who doesn't?
A kto nie lubi?
Oh, well, Lowell, for one.
Lowell nie jada homarów.
He refuses to eat it ever since he saw a sign outside of a restaurant that said, live lobster, dancing nightly.
Od kiedy zobaczył napis na restauracji żywe homary striptease.
So, you on board?
To jak?
Where were you thinking about going?
A dokąd chciałeś pójść?
I don't know, someplace that has great lobster.
Nie wiem, gdzieś, gdzie mają dobre homary.
Okay, I got an idea.
Mam pomysł.
How about Maine?
Może do Maine.
What, go to a different state for dinner?
Do innego stanu na kolację?
Of course, yes, no problem.
Owszem, to nie problem. Trzeba tylko wziąć kurs na północ i kiedy zobaczy się łosia grającego w hokeja, to znaczy, że jesteśmy za daleko.
All we have to do is point the plane north, and if we see any moose playing hockey, we know we've gone too far.
Maine.
Yeah, it'll be an adventure.
To będzie przygoda.
What the hell? Let's go to Maine.
No to lecimy do Maine.
Hey.
Announcing the arrival of flight 250 from New Bedford.
Ogłaszam przylot samolotu linii Sandpiper Air z New Bedford.
How many people realize that New Bedford was a productive whaling center, much like Nantucket?
Kto z Państwa wie, że New Bedford było kiedyś centrum wielorybnictwa, takim jak Nantucket? Kto z Państwa udaje, że mnie nie słyszy w nadziei, że wyłączę mikrofon i przestanę zawracać wam głowę?
How many people are pretending to ignore me, hoping I'll turn off this microphone and quit bothering them? Fine.
Dobrze.
You can all just guess when our next flight is.
Zgadujcie sobie sami, kiedy będzie następny lot.
Good morning, Brian.
Dzień dobry, Brian.
Good morning, Faye?
Dzień dobry.
<laughs> I don't think so.
Nie sądzę, to cudowny dzień.
It's a great morning, Faye. Children singing, the sun is shining, and a warm feeling of hope cradles us all.
Dzieci śpiewają, słonko świeci i ciepłe uczucie nadziei wlewa się do serc.
Come here, you gorgeous thing.
Chodź tu, boska istoto.
They don't perks are great.
Nie płacą dużo, ale dodatki są świetne. Helen, wiem, że taką kobietę jak ty pewnie nuży ciągłe słuchanie tego, ale muszę ci powiedzieć, że wyglądasz dzisiaj szczególnie pięknie.
Antonio, a girl never gets tired of hearing a compliment like that.
Antonio, dziewczyn nigdy nie nuży słuchanie komplementów.
Thank you.
Dziękuję. Więc, jeśli wolno mi będzie dodać, twoje włosy są oszałamiające.
Forget your wallet again?
Znów zapomniałeś portfela?
Pay me tomorrow.
Tak. Zapłać jutro.
Hey, Joe, how are you doing?
Cześć, Joe. Jak leci?
Fine.
Świetnie. Helen, poproszę o kawę.
Helen, can I have some coffee, please? Coming right up.
Się robi.
You're sure in a good mood today.
Jesteś dzisiaj w dobrym nastroju.
What's wrong?
Co jest nie tak?
Nothing. I feel great.
Nic.
I'm a little tired.
Czuję się świetnie. Byłam wczoraj na randce.
I had a date last night.
No, może nie na randce, tylko na kolacji.
Well, not a date. I went out.
Do you believe this?
Coś takiego. Ze mną nie chciałaś się umówić.
I asked you out, no dice. Brian asked you out, you won't go.
Z Brianem też nie, a teraz idziesz na randkę z kimś zupełnie innym?
Now you're going out with some totally new guy.
Actually, it was Brian.
Właściwie to był Brian.
You went out with Brian when you could have gone out with some totally new guy?
Poszłaś z Brianem, mogąc iść z kimś zupełnie innym?
How could you do that?
Jak mogłaś?
I can't believe this.
Nie do wiary.
You went out with Brian when you
Now, Joe, let's just take a deep breath and think of a happy place.
Joe, weź głęboki wdech i pomyśl o czymś przyjemnym.
It wasn't any big deal.
Niczego nie planowaliśmy, po prostu
We didn't plan it. We just went.
went?
poszliśmy.
Where went?
Dokąd?
Went? I mean, where did you go? Where did you
Dokąd cię zabrał?
Joe, I don't think Alex wants to discuss the intimate details of her private life with the two of us, so go sit over there.
Nie sądzę, by Alex chciała omawiać intymne szczegóły ze swojego życia osobistego z nami.
What was it?
Usiądź tam.
Well, no, it's okay.
Co to było? W porządku.
It's okay. First, we flew to Maine, and we found the most incredible place with a lobster.
Najpierw polecieliśmy do Maine i znaleźliśmy fantastyczne miejsce z homarami. Po kolacji natrafiliśmy na śliczne stare pole do minigolfa.
Then, after dinner, we stumbled across this funky little miniature golf course. Then, on the way back to the plane, you won't believe what we found leaning against an old oak tree.
A kiedy wracaliśmy, nie zgadniecie, co stało oparte o stary dąb.
A tandem bicycle.
Tandem.
How'd you know?
Skąd wiesz? Moje gratulacje, to był zestaw randkowy numer 7 Briana Hacketta.
Congratulations. You just went on Brian Hackett's date package number 7.
What?
Co takiego?
That's just one of those spontaneous little evenings.
To jeden z tych spontanicznych wieczorków, które doskonali od lat.
It's been years.
Right, he's got about 10 of them, but this one ranks the highest.
Ma ich 10, ale ten jest najwyżej w skali.
But wait a minute, but we were just going with the flow.
Ale to wszystko było spontaniczne, naprawdę, on nigdy wcześniej tam nie był.
I mean, he'd never been there before. Never been there before!
Oh, really? Oh, really? Okay.
Pozwól, że zgadnę, co robiliście w ten cudowny, spontaniczny wieczór.
I can guess a couple of the spontaneous little things you did on your wonderful evening. Okay, you took a bike ride down the cutest little cobblestone street you'd ever seen while Brian was singing Raindrops Keep Falling on My Head.
Przejechaliście się rowerem po uroczej, brukowanej uliczce, a Brian śpiewał „Krople deszczu padają na moją głowę”.
And then when you thought it just couldn't get any better, you ran into this little old couple that had been married for 50 years, and they told you that they had met right there at that same spot.
A kiedy myślałaś, że już nie może być lepiej, spotkaliście parę staruszków, którzy powiedzieli, że są małżeństwem od 50 lat i że właśnie w tym miejscu się spotkali.
But how could it...
He calls ahead, has some buddy of his set up.
On dzwoni wcześniej do swojego kumpla, który wszystko ustawia.
Is this for real?
To prawda?
Don't you just want to kill him?
Nie masz ochoty go zabić?
Well, I probably should, but I just had too good a time.
Pewnie powinnam, ale zbyt dobrze się bawiłam.
Anyway, I'm going to go get this work done that I was supposed to do last night.
W każdym razie muszę zrobić to, co wypadało mi zrobić wczoraj wieczorem.
I can't believe this.
Nie do wiary.
You know, Brian gets away with everything.
Brianowi zawsze wszystko uchodzi płazem.
I get away with nothing. You know, I do the slightest little thing, I get
Mnie nic. Zrobię byle drobiazg i
Those aren't free, you know.
nailed.
one nie są za darmo.
See what I mean?
A nie mówiłem?
Give it to me.
Oddaj mi to, Roy.
Come on, it's my turn.
Teraz moja kolej.
Give it to me.
Odchrzań się.
I'll go.
Zaraz wejdę do grzybkowego pałacu.
Oh, yeah. Yeah, like you can really get
Tak jakbyś ty mógł wejść do grzybkowego pałacu.
Are you two still playing with that thing?
Wy dalej się tym bawicie?
Give it to me right
No cuts, I have dibsies.
Dajcie mi to. Zostaw to moje.
I refuse to spend one more minute listening to those annoying beeps, bells, and buzzers.
Mam dość słuchania tych pisków, bzyków i dzwonków.
This belongs to the lost and found.
To należy do biura rzeczy znalezionych.
You two boys will just have to find another toy to play with.
Znajdźcie sobie inną zabawę.
You can kiss that game goodbye, fellas.
Możecie pożegnać się z tą grą.
Don't worry.
Spokojnie, odzyskam ją. Nie licz na to.
Don't count on it. She's had my harmonica for 6 months.
Moje organki trzyma od pół roku.
Hey.
Hey.
Hey, okay. Listen,
Chciałem tylko sprawdzić,
just want to check in with you this morning.
czy mi się śniło, czy wczoraj naprawdę było nam razem dobrze.
Was I dreaming or did we really have fun last night?
Było cudownie.
We had a lot of fun.
Good, I thought so. Well, in that case, if you're free, maybe we could have fun again tonight.
Tak myślałem. Więc jeśli jesteś wolna, to może zrobimy dzisiaj powtórkę.
Oh, you know what? I have to stay home tonight.
Wiesz co, muszę dziś posiedzieć w domu.
But you could always stay home with me.
Ale moglibyśmy posiedzieć razem.
Funny.
Dziwne.
It almost sounded like you invited me to your house.
Zabrzmiało tak, jakbyś zaprosiła mnie do siebie. Bo zaprosiłam.
I did.
Funny. It almost sounded like you said you did.
Dziwne. Zabrzmiało tak, jakbyś naprawdę powiedziała, że mnie zaprosiłaś.
That's what I said.
Tak powiedziałam.
<laughs> It's funny. It almost sounded like you said.
Dziwne. Zabrzmiało tak, jakby...
How about 8 o'clock?
O 8:00? Dziękuję.
I'll see you tonight.
Do zobaczenia wieczorem.
Oh, boy, this is a great The sun is shining, children are singing, a warm feeling of hope cradles us all.
To cudowny dzień, Fej. Słonko świeci, dzieci śpiewają i ciepłe uczucie nadziei wlewa się do serca.
Oh, for Pete's sake, I've got work to do.
Na litość boską mam pracę.
Hi, am I late?
Spóźniłem się? Tak.
4 whole seconds.
Całe 4 sekundy.
Well, I got caught in traffic.
Był duży ruch.
Come in.
Oh, boy.
Wchodź. Nigdy nie myślałem, że zobaczę to miejsce od wewnątrz.
Wow. Wow. I never thought I would ever see the inside of this place. It looks so different from my telescope.
Wygląda inaczej przez lunetę.
Kidding.
Żartowałem.
Let me take your coat.
Daj mi kurtkę.
Listen, I would have gotten you flowers, but I couldn't get into the place I usually go.
Chciałem przyjść z kwiatami, ale nie mogłem iść tam, skąd zawsze je biorę.
People were home.
Właściciele byli w domu.
This is really nice.
Tu jest naprawdę ładnie.
Very nice. Oh, who's this?
A to kto?
The old army gang?
Kumple z wojska?
Oh, yeah, my platoon.
Tak, mój pluton.
Well, you might find this hard to believe, but first soldier I've ever gone out with.
Pewnie nie uwierzysz, ale jesteś pierwszym żołnierzem, z którym byłem na randce.
You know what they say.
Wiesz, co mówią?
We do more before 7 a.m.
Robimy więcej przed 7 rano niż większość ludzi cały dzień.
than most people do all day. Make yourself comfortable.
Czuj się jak u siebie w domu.
Hope champagne's okay.
Mam nadzieję, że lubisz szampana.
So, what are
Za co właściwie pijemy?
we drinking to?
How about to an unexpected evening last night and even more surprises tonight.
Może za niespodziewany wczorajszy wieczór? I miejmy nadzieję, że za więcej niespodzianek dzisiaj.
I like the sound of that.
Brzmi zachęcająco.
What was that for? Why did you do that?
Za co? To był mój zestaw randkowy numer 7, a teraz wynoś się.
That was my date package number 7. Now get out. Wait, what? Save it. Joe and Helen told me everything.
Joe i Helen wszystko mi powiedzieli.
What did they tell you?
O twoich zestawach randkowych, a ja musiałam siedzieć tam, uśmiechać się i udawać, że nie czuję się jak kompletna idiotka.
About your cute little date packages, and I had to just sit there laughing it off, pretending I wasn't feeling like the world's biggest fool.
Hey, they had the whole thing wrong.
To nieporozumienie.
Oh, so you're saying I was the first one taken on?
Więc byłam pierwsza, którą wziąłeś na tę randkę?
No, you lied to me. You just threw me in with God knows how many other women you've taken up there, and I don't appreciate it.
Okłamałeś mnie. Dorzuciłeś mnie do Bóg wie ilu kobiet i nie podoba mi się to.
Good night.
Dobranoc.
Good night. Good night.
Hey, my car keys are in there.
Tam są kluczyki od samochodu.
How am I supposed to get home?
Jak mam wrócić do domu?
Be spontaneous. Maybe you'll find a bicycle leaning against a tree.
Spontanicznie. Może znajdziesz rower oparty o drzewo.
Hey, Joe, I need the keys to the house.
Joe, daj mi klucze do domu.
Oh, my God, what happened to you?
O mój Boże, co ci się stało?
Nothing happened. Just give me the keys.
Nic, daj mi klucze.
Wait a minute. You were with Alex tonight.
Chwileczkę. Byłeś dziś z Alex.
Did she do that?
Ona cię tak urządziła?
Yeah.
Tak.
Wait, Helen, I'm not doing for this.
Helen, chodź no tu.
I just want to go home.
Nie jestem w nastroju, chcę wrócić do domu.
Oh, Brian, I told you before, it's shower first, then put your clothes on.
Tyle razy ci mówiłam. Najpierw prysznic, a potem ubranie.
Real cute.
Bardzo śmieszne.
So what'd you do?
Co zrobiła?
She pour a drink on it? She hit with the old hose?
Spłukała cię szlauchem?
Yeah, well, actually, it was an ice bucket, and I'm glad you two guys are getting such a kick out of this.
Kubełkiem lodu i cieszę się, że macie z tego taką frajdę, bo to wam zawdzięczam.
After all, I have you two to thank. Oh, come on, Brian.
I tak w końcu by się dowiedziała.
Soon found out eventually. You just trying to blame us because you got burned by your own can.
Winisz nas za to, że sparzyłeś się na własnym numerze.
And that must be where they tried to put out the fire.
I przy tym musieli próbować ugasić ogień.
I'm sorry. I don't think this is very funny, all right?
Przepraszam, ale mnie to nie bawi.
Oh, would you lighten up? You've been rejected before.
Rozchmurz się. Dostałeś już w życiu kosza.
Yeah, that's right, I have. Did it ever occur to you that this time might be different?
Nie przyszło wam do głowy, że tym razem może być inaczej? Że tym razem mógłbym mieć szansę zacząć z kimś na serio?
That this time I might have the chance of starting something new with somebody?
Brian, if you cared about it, why'd you lie to her?
Jeśli tak ci na niej zależało, to czemu
Oh, I don't
Why'd you
ją okłamałeś?
know.
Nie wiem.
I don't know how to explain it to you.
Myślałem, że to może ostatnia szansa pójścia z nią na randkę i chciałem, żeby było idealnie.
I just thought that maybe this would be my last date with her. Perfect, that's all.
I ta randka była idealna.
It's perfect.
For now, it ought to.
To widać.
Anyway, no, stop. It's not your guys' fault.
Wiem, że to nie wasza wina.
I blew it.
Sam to zawaliłem.
You know, see you later.
Cześć.
Oh, man. Believe that guy?
Widziałaś go?
Mr. Sad.
Człowieka o smutnych oczach?
Joe, you could be a little more sensitive.
Mógłbyś okazać trochę więcej wrażliwości.
Come on, you don't tell me you're going to fall for all that crap.
Nie mów mi, że się na to nabrałaś.
Alex broke my heart. I could never love again.
Alex złamała mi serce, nie będę mógł więcej kochać.
Best part is, he did this to himself.
Najlepsze, że zrobił to sobie sam. I został jeden murzynek.
And then there was one.
You know, Joe, I don't think this is about competing anymore.
Tu już nie chodzi o rywalizację.
Yeah, you got that right.
Masz rację, gra skończona.
The game is over. Oh, shh, shh, shh. Helen, what's that I hear?
Co ja słyszę?
The fat lady.
Ta gruba znowu śpiewa.
She's singing.
Are you so blinded by this competition thing that you can't see that he really cares about her?
Czy jesteś aż tak zaślepiony, że nie widzisz, że jemu naprawdę na niej zależy?
Helen, you're talking about Brian.
Mówimy o Brianie.
The only thing Brian cares.
Jedyne, na czym zależy Brianowi, to Brian.
Brian?
Well, I just don't see it that way.
Mam inne zdanie na ten temat.
What do you want?
I really need to talk to you just a minute.
Czego chcesz? Muszę z tobą chwilę porozmawiać. Cokolwiek to jest, może
Whatever it is, it can wait until morning.
Please, please, just let me say what I have to say, and then I'll leave, all right?
poczekać do rana. Proszę cię, powiem tylko, co mam do powiedzenia i pójdę sobie.
Okay, what?
Dobra.
That's a very nice nightgown.
Bardzo ładna koszula nocna.
Thank you.
Dziękuję. Dobranoc.
No, look, just, you know, things between us have been sort of immature and adolescent for a while now, but what I came to say is
Słuchaj. Wiem, że układy między nami były dość dziecinne i niedojrzałe. Ale teraz mówię serio.
my brother really likes you.
Mój brat naprawdę cię lubi.
What?
Co takiego? On tylko dlatego zabrał cię na tę randkę i zgrywał się na spontaniczność, żeby zrobić na tobie wrażenie.
The only reason he took you on that date and tried to make you believe it was all so spontaneous is because he was trying to impress the hell out of you.
Thank you. Now I can sleep.
Dziękuję, wreszcie mogę zasnąć.
Let me just have one more try, okay?
Pozwól, że spróbuję jeszcze raz.
It won't make any difference.
To nie zrobi żadnej różnicy.
Maybe not, but just hear me out, please.
Może nie, ale posłuchaj mnie.
Wow. This place really looks different through my telescope.
To wnętrze wygląda inaczej przez lunetę.
I'm kidding, I'm kidding, I'm kidding. All <clears throat> right. Look, the first time Brian fell in love, this girl, Krista Purcell.
Pamiętam, jak Brian pierwszy raz się zakochał.
She's blonde, gorgeous, 17 years old.
To była Krista Purcell, wspaniała blondynka, 17 lat.
Brian finally gets up the nerve to ask her out.
Wreszcie zebrał się na odwagę, by jej to wyznać, a ona zaśmiała mu się w twarz.
She laughed in his face. Of course, I can't blame her. He was only 8 years old at the time.
Oczywiście nie można jej winić, miał wtedy 8 lat.
What's your point?
Well, the point is that I thought he would be crushed.
Do czego zmierzasz? Myślałem, że będzie zdruzgotany, ale on z tego żartował.
Brian just joked about it. See, that is how I know Brian is okay.
Stąd zawsze wiem, kiedy z Brianem jest w porządku.
He jokes.
Żartuje.
When you kicked him out of here tonight, he didn't even crack a smile.
Kiedy wyrzuciłaś go stąd dzisiaj, nawet się nie uśmiechnął.
Yeah, the weird thing is that this morning, I would have killed to go out with you myself, and now here I am, pleading his case.
Najdziwniejsze, że dziś rano zrobiłbym wszystko, żeby pójść z tobą na randkę.
But anyway, that's basically what I came to say.
A teraz proszę za niego. To wszystko, co chciałem ci powiedzieć.
Good night.
Dobranoc.
Oh, by the way, that ice bucket, really nice touch.
A przy okazji kubełek lodu to niezły pomysł.
Oh, Roy.
Roy. Twoją radą i wypożyczyłem ten film Nagi Instynkt.
Your advice. I rented that movie, Basic Instinct, last night. Boy, were you right?
Miałeś rację. Ta ostatnia scena...
That last scene where she...
Whoa, whoa, whoa,
Nie mów mi, nie widziałem go.
Sorry.
Przepraszam.
Basic Instinct's good, but if you like thrillers, the king of them all.
Nagi instynkt jest dobry, ale jeśli lubisz dreszczowce, najlepszym jest psychoza.
I agree when they go down into...
To prawda. Kiedy schodzą do tej... Nie widziałem go. To film sprzed 30 lat.
Though that movie came out 30 years ago, how could you have missed it?
Jak mogłeś go nie widzieć?
I've had things to do.
Byłem zajęty.
May I help?
Czym mogę służyć?
Yes, ma'am. I left my video game on your plane.
Zgubiłem w waszym samolocie moją grę.
Did you find it?
Czy znalazła ją pani?
Why, yes, I did.
Tak. I nawet nie wiesz, jak bardzo się cieszę, mogąc ci ją oddać.
And I can't tell you how happy I am to give it back to you. Thank you.
Dziękuję.
You're welcome.
Mind if I shoot around?
Pozwolisz, że trochę porzucam?
No, go ahead. I was just leaving it.
Proszę. I tak właśnie wychodziłem.
No, wait a minute.
Zaczekaj.
There's something I want to clear up about our little trip to Maine.
Chciałam coś wyjaśnić na temat naszej wycieczki do Maine.
I had a really great time.
Świetnie się bawiłam.
You did?
Naprawdę?
Well, that's great.
To dobrze, więc wszystko jest w porządku.
So, everything's cool now, right?
No.
Nie.
You also lied to me, manipulated me, and disappointed me.
Także okłamałeś mnie, manipulowałeś mną i zawiodłeś mnie.
So what now?
Więc co teraz?
I'm going to give you one shot to make it up.
Dam ci jedną szansę, żeby to naprawić.
Good.
Dobrze.
What is this?
Co to?
I just told you. One shot.
Jeden rzut.
From there.
Stamtąd.
So
Więc
the fate of our relationship hangs on this one shot.
nasza przyszłość zależy od tego jednego rzutu.
You got it.
Dokładnie.
All right, one more.
No dobrze, jeszcze jeden.
Maybe you should move a little closer.
Może stań trochę bliżej.
You aren't even trying.
Nawet się nie starasz.
Listen, listen, listen. We can do this better.
Może lepiej omówimy to przy kolacji.
Why don't we just figure this out over dinner?
Might as well. We could be here all night.
Dobra, inaczej będziemy tu sterczeć całą noc.
I've heard about this great place for Italian.
Słyszałem o świetnej włoskiej restauracji.
Okay, let's go.
Dobra, chodźmy.
Wait a minute, wait a minute, wait a minute.
Zaraz.
Just so we don't have a repeat of the other night.
Tylko żeby nie było powtórki tamtego wieczoru.
Have you ever been there before?
Byłeś już tam?
No.
Nie.
Well, yeah, but not with you.
Tak, ale nie z tobą.